Jakie są zagrożenia, które tutaj występują i jak długo ewentualnie ta akcja może potrwać?
Dokładnie, z tej pozycji może tak nie widać bardzo, bo teren jest zagrodzony, zabezpieczony. Kawałeczek dalej przy rondzie, od tej strony przed rondem, doszło do wywrócenia się cysterny z 19 tonami gazu propan-butan. Nieszczęśliwie w ten sposób, że leży ta cysterna na zaworach i jest problem z wypompowaniem jej. Trzeba ją najpierw postawić. Ciężki sprzęt już jest zadysponowany, strażacy zabezpieczają miejsce tutaj zdarzenia. Prawdopodobnie podejmę decyzję o ewakuacji ludzi tutaj z pobliskich budynków, także w momencie, gdy będzie właśnie ta cysterna podnoszona, stawiana na koła.
Jaki czas może akcja potrwać?
Trudno teraz określić, wszystko zależy od tego, czy znajdzie się też cysterna, która umożliwi przepompowanie tego gazu właśnie do drugiej cysterny.
Rozumiem. Jakie siły strażackie tutaj zabezpieczają teren? Ile osób pracuje nad...
W tej chwili są zastępy jednostki z Iławy, z Komendy Powiatowej i z Lubawy. Tak, jak widać jeszcze ze dwa. A, jeszcze rozpoznanie zrobimy.
Rozumiem, że na tę chwilę nie ma, gaz się nie ulatnia, nie jest rozszczelniona cysterna.
Szczęśliwie właśnie nie ma wycieku gazu. Doszło tylko do niewielkiego wycieku oleju napędowego z zbiorników paliwa ciągnika siodłowego, ale tu już strażacy zabezpieczyli ten wyciek pianą, także nie ma możliwości tutaj powstania jakiegokolwiek zagrożenia w postaci zapalenia się tego oleju.
A co z kierowcą?
Kierowca został zabrany do szpitala, narzekał na bóle w klatce piersiowej. Także tak to wygląda.